Dzień dobry, witamy w naszym salonie Jan Materac. Dzisiaj kolejny odcinek i kolejne informacje dla Was o naszych materacach. Przedstawiam Wam materac Helio. Oto jest jego przekrój. Jest to materac kieszeniowy, ma pięćset sprężyn na metr kwadratowy, a z dwóch stron ma pianki termoelastyczne bardzo wysokie, co powoduje, że jesteście dotulani. Więc jak ktoś potrzebuje dotulania, to ten materac jest idealny. Jest to wysokiej klasy materac, który ma dziesięć lat gwarancji. Przeznaczony jest dla seniorów, ale też dla par, ponieważ te drgania przenoszone przez sprężyny nie przechodzą na partnera. I dodatkowo dla osób z chorym kręgosłupem. Co prawda w ostatnim odcinku o Hebe mówiłem, że tamten Hebe jest twardy i też jest dobry dla osób z chorym kręgosłupem. Z czego to wynika? Z informacji uzyskanych od waszych lekarzy lub fizjoterapeutów. Niektórzy mówią, najlepiej spać na podłodze, a inni na czymś miękkim. Więc sprawdźcie i przyjdźcie. Materac jest bardzo przyjemny. Muszę wam powiedzieć, nawet jeden młody ksiądz, który kupił u nas taki materac, prawie zgrzeszył. Powiedział, że nie chciało mu się wstawać i zaspałby na mszę poranną, którą właśnie prowadzi. Dlatego ci, którzy potrzebujecie przyjemnego snu, przyjemnego dotulenia, albo śpicie samotnie, to ten materac jest dla was idealny. Dodatkowo jeszcze w tym materacu, w samym pokrowcu jest pianka wysoko termo, termoelastyczna, taka jak plastelinka. Zobaczcie, tu jest materac, w którym tak wysoka jest pianka i ona się ugina pod wpływem ciała i dostosowuje pod wpływem temperatury i jest dodatkowo jeszcze w pokrowcu. W związku z tym ten pokrowiec jest rozłączny i tutaj u góry, i tutaj na dole, ponieważ w momencie, kiedy będziecie chcieli prać, no to możecie wyprać tę część środkową, ta, która jest bez pikowania. I jak obrócicie materac, to obracacie środek i wtedy, i wtedy macie zwiększoną żywotność tego materaca, bo raz jest z tej strony, raz jest z tej. Z obydwu stron jest lato, zima, nie ma znaczenia, na której stronie, na której stronie macie. W związku z tym polecamy Wam materac Helio, wysokiej klasy materac kieszeniowy z dodatkowymi tutaj piankami w pokrowcu. Do zobaczenia następnym razem.